Witam szanownych Państwa w Karpaczu. Tematem mojego wykładu jest polityka, gospodarka, społeczeństwo i etyka w drodze do nowej Polski. Szanowni Państwo, często zadajemy sobie takie pytanie, czy istnieje coś takiego jak etyka w polityce, w polskiej polityce i nie tylko w polskiej polityce, w ogóle w polityce. Ktoś powie, że w polityce etyka nie istnieje. To nieprawda. Etyka w społeczeństwie jest wszem i wobec zawsze obecna. Inaczej nie potrafilibyśmy na przykład określić, jakie działania są w tym obszarze życia nieetyczne. Nie jest tajemnicą, że sprawowanie władzy i jej utrzymanie w Polsce kłóci się z zasadami etycznymi, ponieważ politycy określają poniekąd sami swoje własne normy i wymogi etyczne i określają sami swój własny kodeks postępowania. Dlaczego tak robią? Otóż posiadają monopol władzy, proste. Ale tutaj trzeba zadać pytanie, czy krętactwo, matactwa finansowe, nagminne występujące kłamstwo i korupcję możemy określać mianem etyki albo moralności. Szanowni Państwo, konstelacje w polityce i ekonomii generowały zawsze w historii nowatorskie koncepcje w stosunkach między społeczeństwem, państwem i gospodarką. Oczywiście nie były one zawsze udane i optymalne, a już na pewno nie zawsze miały wiele wspólnego z etyką czy z ogólnie przyjętymi normami postępowania. Wymienić wystarczy tutaj chociażby ideę państwa socjalnego pod koniec XIX wieku albo projekt socjalnej gospodarki rynkowej po II wojnie światowej, albo rewolucje systemowe w Polsce i w innych krajach Europy Środkowo-Wschodniej w ostatniej dekadzie XX wieku. W wypadku tych nowych konstelacji wspólnego funkcjonowania społeczeństwa, państwa i gospodarki na centralnym miejscu pojawiał się problem zdefiniowania nowej relacji między instytucjami państwowymi, rynkiem i obywatelami oraz rola etyki w tych relacjach.
Szanowni Państwo, to już nawet pionier gospodarki rynkowej Adam Smith widział optymalny rozwój procesu ekonomicznego w skoordynowanej relacji dwóch metafizycznych zasad, mianowicie ręki widzialnej, czyli rynku, i ręki niewidzialnej, czyli sprawiedliwości i sumienia. Koncepcja państwa socjalnego, która rozwinęła się pod koniec XIX wieku, po raz pierwszy wzięła pod uwagę wartości etyczne. Ona posiłkowała się ideałami kościołów i tutaj dużą rolę odegrała papieska encyklika Rerum Novarum z 1891 roku. Państwo socjalne rozumiane było jako pewnego rodzaju etyczna korekta rynku. Podobnie było w wypadku powstania socjalnej gospodarki rynkowej zaraz po II wojnie światowej, kiedy próbowano zdefiniować społeczno-etyczne ramy dla gospodarki rynkowej i jej regulacji przez instytucje państwowe. Proces rozwoju demokracji parlamentarnej i gospodarki rynkowej w Polsce w ostatnich 30 latach pokazał, iż aspekty etyczne należałoby brać konsekwentnie pod uwagę. Ten trójkąt społeczeństwo, państwo i gospodarka nie jest w stanie funkcjonować sprawnie nigdy, jeśli nie zostanie zagwarantowana równowaga społeczno-ekonomiczna, jednocześnie wspierana przez politykę. Etyka ma tu odgrywać kluczową rolę, niewątpliwie kluczową rolę jako punkt odniesienia dla sprawiedliwych działań na rzecz społeczeństwa, dla sprawiedliwych działań państwa oczywiście oraz instytucji ekonomicznych, gospodarczych na rzecz społeczeństwa. Ostrzegających sygnałów, takich jak dominacja partii rządzącej, naruszenie praworządności w Polsce, pogoń za pieniądzem, indywidualizacja społeczeństwa, niszczenie środowiska naturalnego, manipulacja społeczeństwem czy niewykorzystanie zasobów własnych i tym podobnych nie brakuje. Tych zjawisk ostrzegawczych naprawdę nie brakuje i nie można ich w żaden sposób lekceważyć w Polsce. Zarówno rynek, jak i społeczeństwo zawsze reagują na takie ostrzegawcze zjawiska. Na takie zjawiska, które wynikają głównie z zaślepionego dążenia jednostek do maksymalizacji zysku. Myślę tutaj o zysku wymiernym, ale również niewymiernym. A to grozi bezpośrednio rozproszeniem wartości etycznych i to stało się i to dzieje się w Polsce.
Szanowni Państwo, trywialnie mówiąc, polityka i etyka są sprzeczne ze sobą. Politycy postępują albo udają, że postępują racjonalnie, ale działają przede wszystkim partyjnie. Natomiast moraliści stawiają na pierwszym miejscu wrodzone człowiekowi zasady etyczne. Postępowanie partyjne polityków zdefiniowane jest jako subiektywny wybór najlepszej spośród możliwych opcji danej alternatywy, ale takiej opcji, która odpowiada interesom ich partii, a nie społeczeństwu jako całości. Politycy koncentrują się przy tym na wyborcy, a nie na obywatelu. A to jest subtelna różnica między wyborcą a obywatelem. Etyka natomiast to jest postępowanie moralne oparte na własnych, indywidualnie określonych, wyniesionych z domu albo ze szkoły, z kościoła i tak dalej, ogólnie przyjętych w społeczeństwie preferencjach. W konsekwencji widzimy, że politycy kierujący się partyjnym interesem są ograniczeni najczęściej przez wodza partyjnego w swojej subiektywnej wolności własnego optymalnego wyboru. Kierują się tak zwanym interesem partyjnym i maksymalizacją różnie pojmowanego przez nich zysku. To nie musi być koniecznie zysk materialny, to może być również dążenie do władzy albo utrzymanie się przy władzy. Ludzie, również politycy oczywiście zawsze działają dla jakiegoś zysku. Nie tylko na rynku, ale nawet jeśli zysk jest niewymierny i nieprzeliczalny na pieniądze. Etyka odgrywa przy tym ogromną rolę, bowiem wskazuje nam obiektywną drogę działania, dzięki czemu unikamy działań niemoralnych i nieuczciwych. Naturalnie hierarchie wartości ludzi są różne i z tego powodu zysk dla jednego jest zupełnie czymś innym niż zysk dla drugiego. Tam, gdzie dominują dobra materialne, celem jest zgromadzenie jak największej ilości jak najcenniejszych, różnie pojmowanych dóbr. Gdzie ceniona jest natomiast nade wszystko władza, celem jest zdobycie dominacji nad innymi. Etyka jest elementem, który występuje jednak w każdym z tych przypadków, niezależnie od motywów działania. Ważne jest, aby ogólnie przyjęte aspekty moralno-etyczne były respektowane przez działające podmioty, które dążą do osiągnięcia zysku.
Jeśli zasady te nie są respektowane, dochodzi wówczas do naruszenia równowagi w relacji społeczeństwo, państwo, ekonomia, co w konsekwencji wcześniej czy później prowadzi do kryzysu ekonomicznego, społecznego i moralnego. W Polsce obecnie mamy do czynienia z takim kryzysem, z kryzysem polityczno-społeczno-moralnym i my wszyscy dobrze o tym wiemy. Powszechnie wiadomo, że etyki nie można inaczej interpretować, jak tylko w powiązaniu z odpowiedzialnością, z pojęciem odpowiedzialności. W tradycyjnym rozumieniu etyki każdy ponosi odpowiedzialność za skutki własnego działania. Z prawnego i z moralnego punktu widzenia oznacza to konieczność świadomego sterowania własnym postępowaniem i wynagrodzenia poniesionych strat, spowodowanych świadomie albo nieświadomie oczywiście. I my tutaj mamy problem z politykami, którzy nie chcą, nie potrafią albo nie muszą ponosić odpowiedzialności za popełnione błędy. Dlaczego tak się dzieje? Bowiem posiadają monopol władzy, posiadają monopol na bezkarne działanie bez kontroli społeczeństwa. Szanowni Państwo, jak przezwyciężyć ten kryzys polityczno-społeczno-moralny w Polsce? Otóż nie jest tajemnicą, że w Polsce równowaga w relacjach społeczeństwa, państwa i gospodarki jest co najmniej zachwiana. A polityka, powiedzmy sobie szczerze, była zawsze daleka od respektowania jakichkolwiek wartości etycznych. Długoterminowe uzdrowienie relacji tego trójkąta społeczeństwo, państwo, gospodarka wymaga stworzenia nowej politycznej i ekonomicznej koncepcji dla sprawnego funkcjonowania polityki i gospodarki rynkowej. I my to omawiamy tutaj w Karpaczu. Dziś, jutro i pojutrze. Koncepcja ta powinna być związana z udziałem społeczeństwa w procesie decyzyjnym państwa polskiego. Wartości etyczne w polityce i gospodarce mają tylko wówczas szansę, gdy te dwa filary są sterowane oddolnie, gdy one są kontrolowane oddolnie przez obywateli, nie zaś przez decydentów posiadających subiektywną interpretację wartości moralnych. Należy powiązać postępujący proces informacyjny i aktualny stan środowiska społecznego w Polsce z potrzebami społeczeństwa obywatelskiego. Wynikiem będzie stworzenie nowych relacji pomiędzy ekonomią, społeczeństwem i państwem. A to właśnie samo społeczeństwo, sami obywatele wiedzą najlepiej, czego im potrzeba i powinni sami współdecydować, współodpowiadać za podjęte decyzje.
Wówczas zostanie dopiero zagwarantowany obiektywizm społecznych wartości moralnych. Oczywiście dążeniem do maksymalizacji zysku trudno jest sterować bez ingerencji państwa. Zgadzam się z tym całkowicie. Stąd właśnie wynika regulacyjna i kontrolna rola państwa i oczywiście organizacji ogólnonarodowych, ale pod jednym warunkiem. Na tyle, na ile to konieczne. Czyli mamy tutaj zjawisko subsydiarności. Zjawisko subsydiarności, czyli pomocniczości. W procesie działalności gospodarczej trzeba usankcjonować wprowadzenie kodeksów etycznych, tak zwany Code of the Ethics, które odpowiadałyby obiektywnemu pojęciu etyki i nie kreowały, jak na przykład dotąd instytucje finansowe, banki, własnych, subiektywnych systemów wartości moralnych. Szanowni Państwo, kto jest przekonany o tym, iż postępuje etycznie, iż postępuje moralnie, powinien zadać sobie pytanie, czy sam jest tym moralnym modelem dla innych. Myślę tutaj o politykach w szczególności. W tym wypadku nie może ta osoba, polityk, nie może zdać się tylko na partyjne oceny, gdyż inni będą postępować w ten sam sposób. I to spowoduje, że etyka będzie pojęciem egalitarnym i zupełnie niezdefiniowanym. Jeśli na przykład Platforma Obywatelska uważa, że postępuje etycznie, jednocześnie PiS uważa, że postępuje etycznie, powiedzmy tam Polska 2050 uważa, że postępuje etycznie, wszyscy postępują etycznie, a jednocześnie wszyscy są skłóceni. Jaki to ma w ogóle sens? Ta etyka w tym momencie staje się egalitarna i w ogóle niezdefiniowana. Dlatego ważny jest głos ogółu, na przykład w referendum ogólnonarodowym. Ważny jest głos ogółu. Dlaczego? Decyzja podjęta w referendum nie może być i nie jest subiektywna. Taka decyzja ma charakter ogólnoetyczny i ogólnospołeczny. Oczywiście to państwo powinno określać i egzekwować reguły harmonizacji życia społeczno-politycznego z ekonomią, co stworzy możliwość znalezienia skutecznych rozwiązań. Ale jakie państwo? Oczywiście bezpośrednio demokratyczne, kierowane nie odgórnie, ale oddolnie i subsydiarnie, włączając całe społeczeństwo w procesy decyzyjne. Szanowni Państwo, jakość życia obywateli należy oceniać na podstawie szeroko rozumianego społecznego zysku, a nie zysku indywidualnego, ani również nie zysku partyjnego.
Takiego zysku, który byłby opłacalny dla wszystkich uczestniczących podmiotów, dla całego społeczeństwa. Każdy obywatel powinien mieć świadomość współodpowiedzialności za prawidłowe i etyczne funkcjonowanie tego trójkąta społeczeństwo, państwo i gospodarka. Jak ja to widzę? Otóż ja tutaj mam na myśli koncepcję demokracji komplementarnej, opartej również na instrumentach bezpośrednio demokratycznych, a więc na referendum, na inicjatywie obywatelskiej i na wecie obywatelskim. Chodzi mi o taką demokrację komplementarną, która powinna doprowadzić do długo oczekiwanego przez Polaków przesunięcia środka ciężkości w procesie polityczno-decyzyjnym na korzyść obywatela. To właśnie obywatel w ramach tego typu demokracji zaczyna przejmować należną mu funkcję suwerena. On zaczyna przejmować należną mu funkcję współdecydenta. Przyjrzyjmy się bliżej zmianie układu sił w polskim systemie politycznym po ewentualnym wprowadzeniu narzędzi demokracji bezpośredniej. Otóż stosując te oddolno-demokratyczne, bezpośrednio demokratyczne instrumenty, myślę tutaj o referendum, inicjatywie obywatelskiej i wecie obywatelskim, dochodzi do oczekiwanego osłabienia wszechmocnego i partyjnie wybieranego Sejmu, który musi się liczyć z siłą i potencjałem naturalnej opozycji. Jakiej opozycji? Myślę tutaj o społeczeństwie. Społeczeństwo, elektorat staje się tą naturalną opozycją w tym wypadku. To właśnie społeczeństwo przejmuje po części funkcję decyzyjną, ale wbrew pozorom nie jest ona najważniejsza. Dużo ważniejsza jest funkcja kontrolna obywateli, a więc obywatele jako pewnego rodzaju straszak w stosunku do decydentów, celebrytów itd. Obywatele, którzy reagują w sposób bardzo wrażliwy na wszelkie posunięcia i decyzje parlamentu i rządu. Biorąc pod uwagę parlament, mam tutaj na myśli Sejm i Senat, te organy nie mogą w tych warunkach odgrywać nadal roli niekoronowanych królów. To jest niemożliwe. Mają świadomość tego, że każda uchwalona przez nich ustawa może spotkać się z protestem elektoratu w postaci weta obywatelskiego albo nawet inicjatywy obywatelskiej. Nawet rząd staje się ostrożniejszy w swoich posunięciach, Bo wie, że społeczeństwo nie śpi i czuwa jako naturalna opozycja i kontroluje poczynania najwyższych organów państwa. Szanowni Państwo, przeciwnicy demokracji bezpośredniej albo powiedzmy komplementarnej. Dlaczego mówię o komplementarnej? Bo ja tutaj nie chcę absolutnie obalać demokracji parlamentarnej, jedynie ją uzupełniać instrumentami bezpośrednio demokratycznymi. Otóż przeciwnicy demokracji bezpośredniej zarzucają często temu systemowi politycznemu osłabienie parlamentu. Paradoksem w polskich uwarunkowaniach politycznych jest to, że właśnie o to chodzi. O osłabienie wszechmocnej roli partyjnego, podkreślam, partyjnego parlamentu. Posłowie i senatorowie muszą reprezentować interesy swoich wyborców i konsultować z nimi. Konsultować z nimi. W przeciwnym razie, powiedzmy, lud sięgnie po swoją broń. Jaką broń? Weto i inicjatywę obywatelską. Parlament staje się, bo musi się stać bardziej obywatelski i demokratyczny. Jest mi przykro, że muszę mówić o tym, że parlament musi się stać bardziej demokratyczny, bo parlament powinien być ostoją demokracji. Ale niestety tak jest w polskich warunkach. Poza tym niezadowolenie społeczeństwa lub jego poszczególnych ugrupowań nie musi się wcale przejawiać w demonstracjach ulicznych, marszach i publicznych protestach. Inicjatywa obywatelska i weto obywatelskie to są najskuteczniejsze metody protestu. One są usankcjonowane prawnie, one są pokojowe i przede wszystkim one wchodzą w skład systemu politycznego. Społeczeństwo świadome posiadania tych instrumentów w swoim ręku staje się bardziej odpowiedzialne za sprawy państwa, za sprawy narodu i staje się bardziej obywatelskie. Szanowni Państwo, kwestia partii politycznych w systemie komplementarnym. Otóż w demokracji komplementarnej dochodzi również do osłabienia partii politycznych. Dlaczego? Dlatego, że obywatele nie muszą stawiać na którąś z nich, aby się ponownie rozczarować. Sami współdecydują. Stają się uniezależnieni od partii politycznych, jeśli chodzi o tą rolę pośredniczącą pomiędzy nimi a najwyższymi organami władzy państwowej. Przynależność partyjna przestaje być, jeśli kiedykolwiek była, atrakcyjna, gdyż pojawiają się inne możliwości wpływu na decyzje instytucji państwowych. Dzięki praktyce weta obywatelskiego, dzięki praktyce inicjatywy obywatelskiej i referendum, szczególnie referendum, następuje zdezawuowanie roli wiodących partii masowych typu Wodowskiego, typu Leninowskiego.
Krótko mówiąc, przywódcze partie tracą monopol pełni władzy, czyli dominacji nad narodem, która de facto należy do społeczeństwa obywatelskiego, a więc rzeczywistego suwerena. Partie polityczne muszą walczyć o głosy wyborców, proponując im konkretne rozwiązania problemów, a nie jałmużnę. Szanowni Państwo, rola rządu i administracji również ulega zmianie w ramach tej demokracji komplementarnej. Rząd posiada w ramach tego typu demokracji taki charakter, powiedzmy sobie szczerze, jaki powinien posiadać, a więc nie tylko władczy, ale przede wszystkim wykonawczy. Do jego zadań należy m.in. sprawne i zgodne z obowiązującym prawem przeprowadzenie referendum i wdrażanie w życie decyzji głosowań ogólnonarodowych, wdrażanie decyzji, które zostały podjęte przez naród, przez elektorat w ramach referendum. Myślę tutaj o zmianie konstytucji, o nowych ustawach albo o zawetowanych ustawach. Administracja państwowa traci swoją niekontrolowaną i wszechmocną rolę, której dzisiaj i tak nie jest nikt z nas w stanie zrozumieć w Polsce. W rękach elektoratu znajduje się instrument weto obywatelskie, dzięki któremu może i powinno dojść do redukcji nadmiernej biurokracji w kraju. Kto współdecyduje i kto płaci podatki, ten wymaga odpowiedniego traktowania w urzędach. Szanowni Państwo, ten typ współrządzenia przez obywateli wywołuje w społeczeństwie pozytywną energię. Dlaczego? Dzięki poczuciu współodpowiedzialności nie tylko za przyszłe losy państwa, ale także za bieżącą politykę. To jest ważne. Zjawisko to sprawia, że dotąd potulna i letargiczna część społeczeństwa staje się bardziej obywatelska i bardziej uczestnicząca, bardziej zaangażowana polityką albo w polityce. Proces politycznej socjalizacji obywateli przybiera pozytywny kierunek. Debaty przedreferendalne są rzeczowe, bo muszą być rzeczowe, a nie ideologiczne. Nie może być inaczej, bowiem obywatele głosują we własnym interesie, znając najlepiej swoje problemy i swoje bolączki. Oni nie głosują w imię partii politycznej, bo i po co? To funkcjonuje na zasadzie mów mi tam mów, a ja i tak lepiej wiem, czego mi potrzeba.
Proces decyzyjny w demokracji bezpośredniej, komplementarnej jest nieco dłuższy niż w demokracji parlamentarnej, ale redukowana zostaje ilość produkowanych ustaw. Uchwalane ustawy są filtrowane w ramach całego społeczeństwa, w ramach elektoratu. Poza tym konstytucja zyskuje swoje wiodące znaczenie jako prawo praw i obowiązków. Sztuka efektywnego rządzenia polega bowiem na respektowaniu dobrej konstytucji i uchwalaniu rzeczowych i ludzkich ustaw. Oczywiście po ich poprzedniej konsultacji ze społeczeństwem. W procesie rządzenia liczy się przede wszystkim jakość i efektywność, a nie ilość i pośpiech. Instrumenty demokracji bezpośredniej umożliwiają albo uniemożliwiają albo ograniczają sytuacje, powiedzmy, problematyczne w kraju typu korupcja, afery gospodarcze, nieuczciwe bogacenie się polityków, marnotrawstwo, rozkradanie majątku narodowego oraz podział społeczeństwa na tych lepszych i na tych gorszych. Szanowni Państwo, na koniec postawię pytanie, czy wprowadzenie instrumentów demokracji bezpośredniej w Polsce, czy to jest utopia, czy to jest szansa na lepszą przyszłość dla milionów Polek i Polaków? Według mnie przykra prawda jest taka, że do stracenia mamy bardzo niewiele, a do zyskania ustrój prawdziwie demokratyczny z bardzo mocnymi akcentami etyczno-społecznymi. I tu jestem na początku mojego wykładu, kiedy mówiłem o etyce, etyce w społeczeństwie, o moralności, o etycznym postępowaniu polityków. Zyskujemy prawdziwie demokratyczny system z tymi akcentami etycznymi, w którym obywatel przestaje być pionkiem na szachownicy, na której swój mecz szachowy rozgrywają, powiedzmy sobie szczerze, nieudolni, sfrustrowani i skłóceni gracze. Dziękuję Państwu za uwagę.